Lewak czy prawak? To odwieczne pytanie, które trapi wszystkich. Aby dowiedzieć się, jaka jest odpowiedź, rozwiązałem test Kompas Polityczny. Do części pytań dodaję z 2-3 zdania wyjaśnienia, abyście poznali nieco mój tok rozumowania. Link do testu wrzucę w opisie do filmu, sprawdźcie i dajcie znać, jaki wam wyszedł wynik. No to zaczynamy. 1. Bardziej niepokojący jest ucisk ze strony korporacji niż rządu. Najbardziej niepokojący jest ucisk ze strony współpracujących z sobą rządu i korporacji. Na wschodzie rząd dzięki korporacjom uciska obywateli, na zachodzie to korporacje wpływać chcą, kto rządzić będzie. Na tę chwilę zaznaczyłem, nie zgadzam się. 2. Obowiązkiem rządu jest interwencja gospodarcza w celu ochrony konsumentów. Tak, interwencja, która ogranicza się do dbania, aby ustalenia umowy, jaką zawiera konsument z przedsiębiorcą. Natomiast nie jest obowiązkiem regulować każdy aspekt tej umowy. Tak, zgadzam się. 3. Im wolniejszy rynek, tym wolniejsi ludzie. Zdecydowanie tak. Zgadzam się. Wolny rynek, wolni ludzie, szybki internet to moje hasło wyborcze. 4. Utrzymanie zrównoważonego budżetu jest ważniejsze niż zagwarantowanie dobrobytu wszystkim obywatelom. Rząd nie ma gwarantować dobrobytu wszystkim. Rząd ma nie przeszkadzać obywatelom w dochodzeniu do dobrobytu. Tak, zgadzam się, zrównoważony budżet ważniejszy. 5. Badania finansowane publicznie są skuteczniejsze niż te prowadzone prywatnie. Skuteczność badań nie do końca musi być uzależniona od tego, kto je finansuje, przy czym te finansowane z prywatnych pieniędzy są tańsze. Ale co do zasady to nie, nie zgadzam się. 6. Handel międzynarodowy przynosi więcej korzyści niż strat. W ogólnym rozrachunku tak, zgadzam się. 7. Od każdego według jego zdolności, każdemu według jego potrzeb. Nie, zdecydowanie nie zgadzam się. Zabieranie bogatym i dawanie biednym nie jest sprawiedliwe, a wręcz jest bardzo niebezpieczne. 8. Lepiej byłoby, gdyby wszystkie programy socjalne zostały zniesione na rzecz prywatnej działalności charytatywnej. Tak, tak, tak. Nie jest rolą władzy, by tym się zajmować. Rodzina, najbliżsi, lokalna społeczność, kościoły, organizacje charytatywne to tak. Więc z całą wypowiedzią zgadzam się. 9. Aby polepszyć żywot biednych, powinniśmy podnieść podatki dla najbogatszych. Nie, nie zgadzam się. 10. Dziedziczenie jest uczciwą formą wzbogacenia się. Oczywiście, nie ma nic w tym nieuczciwego. Zgadzam się. 11. Własność prywatna to kradzież. Oj, własność prywatna to wolność. Nie, nie zgadzam się. 12. Obiekty użytku publicznego, takie jak m.in. drogi i elektrownie, powinny pozostać w rękach publicznych. Co do dróg, to widzę miejsce na jakiś system mieszany. Rzeczy typu elektrownie i inne, których działanie jest niezbędne do funkcjonowania państwa, jednak uważam, że zostawić w rękach państwa by należało. W idealnym świecie bez wojen państw ze sprzecznymi interesami to okej, prywatne.
W realnym świecie jednak bym się nie zdecydował. Co do tego punktu to tak, zgadzam się. 13. Nadmierna ingerencja rządu jest zagrożeniem dla gospodarki. Tak, zgadzam się. 14. Ludzie, którzy są zdolni zapłacić, powinni mieć dostęp do lepszej ochrony zdrowia. No tak to wygląda. Ludzie bogatsi mają dostęp do lepszych usług i towarów niż ludzie, którzy tylu pieniędzy nie posiadają. Zgadzam się. 15. Dostęp do dobrej jakości edukacji jest podstawowym prawem każdego człowieka. Nie, nie zgadzam się. Nie jest. 16. Środki produkcji powinny kolektywnie należeć do robotników, którzy ich używają. Jakie sobie kupią, to tak. Nie, nie zgadzam się. 17. ONZ powinno zostać zniesione. Niech sobie istnieje jako miejsce forum spotkań rządzących, ale niech przestaną przepychać aborcję, LGBT i takie tam. Zaznaczę, nie zgadzam się. 18. Aby chronić nasz kraj, często nieunikniona jest zbrojna interwencja. Tak, o ile państwo nie powinno dążyć do konfliktu zbrojnego, to tak. W kontekście ochrony może być to nieuniknione. Zgadzam się. 19. Popieram organizacje międzynarodowe, takie jak Unia Europejska. Popierać popieram, tyle że nie takie, które chcą ingerować w sprawy danych państw wbrew nim samym. Nie zgadzam się, bo mowa jest o Unii, ale tak to organizacje międzynarodowe mogą być spoko. 20. To ważne, by utrzymywać naszą narodową suwerenność. Tak, w utopijnym świecie, gdy wszyscy się kochają, zgadzają, narodowa suwerenność może być mniej istotna. Ale nie żyjemy i w takim utopijnym świecie żyć nie będziemy. Co do tego stwierdzenia zgadzam się. 21. Korzystniejszy dla ludzkości byłby światowy rząd. W idealnym świecie tak. Jestem w stanie wyobrazić sobie taki porządek, ale szybko to się nie stanie. Ale niech będzie, zaznaczę, że tak, zgadzam się. 22. Powinniśmy dyplomatycznie rozwiązywać konflikty międzynarodowe, niżeli ograniczać się do używania siły. Tak, sam konflikt zbrojny powinien być ostatecznością, zgadzam się. 23. Wojny nie muszą być usprawiedliwiane przed innymi krajami. Świat mocno się zmniejszył i jest bardzo wiele powiązań politycznych, gospodarczych, społecznych. Myślę, że państwa powinny dążyć do tego, aby inne państwa rozumiały powód wojny i aby nie były ideowo przeciwne jej. Nie zgadzam się. 24. Wydatki na wojsko to strata pieniędzy. Nie zgadzam się. 25. Pomoc międzynarodowa jest stratą pieniędzy. Nie musi to być strata, dzięki temu można zbudować swój pozytywny wizerunek, który można przełożyć na późniejsze korzyści. No i przede wszystkim, jeśli nie odejmujemy jedzenia od ust naszym obywatelom, to czymś dobrym jest pomóc tym, którzy są w potrzebie. Zaznaczam, nie zgadzam się. 26. Mój naród jest wielki. Tak, całkiem spory.
Zgadzam się. 27. Organizacje międzynarodowe takie jak Unia Europejska nie powinny przejmować się polityką wewnętrzną ich członków. Zgadzam się. 28. Badania powinny być prowadzone na międzynarodową skalę. Zgadzam się. 29. Rządy powinny przejmować się także międzynarodową społecznością. Tak, państwa nie istnieją w próżni. Zgadzam się. 30. Nawet jeśli protestuje się przeciwko autorytarnemu rządowi, nie powinno się używać przemocy. No na tak postawione zdanie nie ma dobrej odpowiedzi. Uważam, że pierwszą odpowiedzią na autorytarny rząd nie powinna być przemoc. Jeśli natomiast nie ma jakiejkolwiek innej formy protestu, walki, to czy użyć przemocy zostawiłbym sumieniom indywidualnych osób. Ale chcę podkreślić, że są to sytuacje ostateczne i skrajne, typu nazistowskie Niemcy, okupowana Polska. Tutaj zaznaczam, zgadzam się. Moje wartości religijne powinny być rozprzestrzenione na jak największą skalę. Naturalnie, zgadzam się. 32. Wartości naszego narodu powinny być rozprzestrzenione na jak największą skalę. Zgadzam się. Oczywiście w sposób pokojowy. 33. Przestrzeganie porządku i prawa jest ważne. Co do zasady tak, zgadzam się. 34. Ogół ludzkości zwykle podejmuje złe decyzje. Nie, nie powiedziałbym. Nie zgadzam się. 35. Przestępstwa bez ofiar, np. zażywanie narkotyków, nie powinny być penalizowane. Zgadzam się. 36. Aby zapewnić nam ochronę przed atakami terroryzmu, konieczne jest poświęcenie niektórych wolności osobistych. Nie, tutaj bym się nie zgodził. Rządzący mają problem z przywracaniem wolności osobistych, jak już ludzie się ich pozbędą. I zawsze znajdą jakiś powód, by je ograniczyć. 37. We współczesnym świecie niezbędna jest rządowa inwigilacja. Jeśli mówimy o powszechnej, codziennej inwigilacji wszystkich obywateli, no to nie. Co innego działania operacyjne w konkretnych sprawach. Nie zgadzam się. 38. Samo istnienie państwa jest już uderzeniem w naszą wolność. Nie, nie jest. Dodatkowo może być czymś, co tą wolność może mi pomóc zapewnić. 39. Ważne jest, aby wspierać swój kraj niezależnie od poglądów politycznych. Tak, bo niezależnie od poglądów politycznych żyjesz w obrębie tego kraju. 40. Żadna władza nie powinna być niezaprzeczalna. Władza Pana Boga jest niezaprzeczalna, ale jeśli chodzi o taką ludzką, to nie zgadzam się. 41. Społeczeństwo oparte na hierarchii to najlepszy model społeczeństwa. Nie ma za bardzo żadnej innej alternatywy, więc tak. Zawsze istnieje jakaś hierarchia. Nawet gdy wszystkie zwierzęta są sobie równe, to niektóre są równiejsze od innych. Zgadzam się. 42. Rząd powinien postępować według opinii większości, nawet jeśli się mylą. Nie, nie zgadzam się. 43. Im silniejsze przywództwo, tym lepiej. Jeśli alternatywą jest słabe przywództwo, to zgadzam się z tym stwierdzeniem. Demokracja to coś więcej niż proces podejmowania decyzji. Tak, zgadzam się. 45. Ochrona środowiska jest niezbędna w dzisiejszym świecie. Tak, zgadzam się. Ciężko żyć w świecie, w którym nie da się funkcjonować. 46. Ludzkość ma prawo władać nad naturą tak, jak zechce.
Władać jak się zechce nie znaczy zniszczyć. Z tym prawem idzie również odpowiedzialność. Zgadzam się. 47. Lepszy świat powstanie w wyniku automatyzacji, nauki i technologii. Jeśli trzymać się chrześcijańskich wartości w tym wszystkim, to tak. Z tym może być różnie, ale zaznaczam, że się zgadzam. 48. Dzieci powinny być nauczane religijnych lub tradycyjnych wartości. Czego są nauczane dzieci, to pozostawiłbym rodzicom i najbliższym, ale tak, zgadzam się. 49. Sama w sobie tradycja nie ma żadnej wartości. Wartość ma taką, jak wartościowe są rzeczy, które przekazuje. Zgadzam się. 50. Religia powinna stanowić nierozerwalny element polityki rządu. Długi temat, a nie chcę przeciągać filmu. Powiem tylko, że rządzący powinni kierować się wartościami związanymi z religią, ale państwo nie powinno być wyznaniowe. Z historii widać, że nie kończyło się to dobrze ani dla państwowych religii, ani dla samych rządzących. Nie zgadzam się. 51. Związki wyznaniowe powinny być opodatkowane w taki sam sposób jak inne instytucje. Tak, zgadzam się. 52. Jednymi z największych zagrożeń dla naszego obecnego stylu życia są zmiany klimatyczne. Na tę chwilę nie mam zdania, jest to zagrożenie, ale czy jedno z największych? Zaznaczam, nie wiem, nie mam zdania. 53. Narody powinny się zjednoczyć w walce z globalnym ociepleniem. Nie wiem, nie mam zdania. 54. Wiele lat temu społeczeństwo było znacznie lepsze. Coś w stylu, a za moich czasów... Nie, nie zgadzam się. 55. To ważne, byśmy podtrzymywali tradycje naszych przodków. Nie ślepo tylko dlatego, że są to tradycje. Te, które warto, to warto. Ale jak mam coś zaznaczyć, to zaznaczam, że zgadzam się. 56. To ważne, byśmy myśleli długoterminowo, daleko poza okres naszych żyć. Jeśli chcemy lepszej przyszłości dla przyszłych pokoleń, to tak. Ja bym chciał. Zgadzam się. 57. Działanie racjonalne jest ważniejsze niż postępowanie zgodnie z naszą kulturą. Najlepiej to, żeby postępowanie racjonalne było zgodne z naszą kulturą. To by było super. Niech będzie, że się zgadzam. 58. Zażywanie narkotyków powinno być zalegalizowane. Tak, zgadzam się. 59. W dzisiejszych czasach feminizm jest już przeżytkiem. Oj tak, jeśli mamy na myśli świat zachodni. Są miejsca, gdzie nadal kobiety nie mają podstawowych praw. Zgadzam się. 60. Małżeństwa jednopłciowe powinny być legalne. Według mnie państwo nie powinno zajmować się małżeństwami w ogóle. To sprawa dla kościołów. Oczywiście wiązałoby się to z tym, że nie powinno być żadnych ulg, przywilejów dla małżeństw. Dlatego ja bym poszedł w stronę zmniejszania roli państwa do określania, co jest małżeństwem, niż rozszerzania tego. Ale w obecnej sytuacji to nie zgadzam się. Małżeństwo jednego mężczyzny i jednej kobiety nie bez powodu ma specjalną pozycję. 61. Istnieją tylko dwie płcie, mężczyzna i kobieta. Nie, istnieje 56 płci. Zgadzam się. 62. Nie istnieją żadne wyższe czy też niższe kultury. Nie zgadzam się. 63.
Seks przedmałżeński jest niemoralny. Każdy seks pozamałżeński jest niemoralny. Zgadzam się. 64. Jeśli w ogóle mamy przyjmować imigrantów, koniecznie muszą przyjąć naszą kulturę i obyczaje. Do przestrzegania obowiązującego prawa tak, ale jeśli mają swoje zwyczaje, które są zgodne z polskim prawem, to okej. I nie podoba mi się wyrażenie koniecznie muszą, ale jeśli dobrze rozumiem myśl stojącą za tym pytaniem, to zgadzam się. 65. W większości przypadków aborcja powinna być zakazana. W przypadku zagrożenia życia matki, czynności ratujące jej życie, nawet jeśli w konsekwencji umrze dziecko, powinny być legalne. Matka powinna mieć prawo zdecydować, co zrobić w tej sytuacji, ale wtedy nie mówi się o aborcji. A tak to aborcja powinna być zakazana, ścigana i karana. Zgadzam się. 66. Posiadanie broni bez zezwolenia powinno być legalne. Ogólnie co do zasady to tak, ale temat też do głębszego obgadania. Zgadzam się. 67. Popieram państwową opłacaną z podatków służbę zdrowia. Ratownictwo medyczne tak. Służbę zdrowia jako taką niekoniecznie. Nie zgadzam się. 68. Prostytucja powinna być nielegalna. O ile jest ona niemoralna, to nie uważam, że powinna być nielegalna, ale nie uważam, że państwo powinno czerpać korzyści z niej. Nie zgadzam się. 69. Pornografia powinna być zdelegalizowana lub dostęp do niej powinien zostać znacznie ograniczony. Podobnie jak wyżej, nie zgadzam się. 70. Wiek zgody powinien zostać zniesiony lub obniżony. Nie zgadzam się. 71. W dzisiejszym społeczeństwie ważne jest zachowanie wartości rodzinnych. Tak jak w każdym społeczeństwie. Zgadzam się. Każda korzystna modyfikacja genetyczna zmieni nasze życie na lepsze. Nawet w przypadku zmiany genotypu człowieka. Długi i ciężki temat. Zmiany, które będą dotyczyć chorób i tym podobne, tak. Tworzenie mieszanek ludzi i zwierząt, czy próby stworzenia jakichś super ludzi, to niekoniecznie. Zaznaczam, zgadzam się. 74. Jeśli doszłoby do kontaktu z obcymi, powinniśmy stworzyć razem z nimi wspólne społeczeństwo. No zależy. Jeśli będą to jakieś ludojady, to niekoniecznie. Mało informacji w tym pytaniu, ale niech będzie, że tak. Zgadzam się. 75. Powinniśmy otworzyć swoje granice na imigrantów. Jeśli miałoby to wyglądać tak, że każdy, kto chce, może wjechać do kraju, to nie. Ale jeśli ktoś ucieka przed wojną, przyjeżdża do pracy, do pracy, gdzie nie ma chętnych wśród Polaków, to tak, pewnie. Zaznaczam, nie zgadzam się. 76. Multikulturalizm ma dobry wpływ na społeczeństwo. Zależy, to też dłuższy temat, ale zaznaczam, nie zgadzam się. 77. Rządy nie powinny stawiać własnych obywateli nad obcych obywateli. Mało trochę precyzyjne pytanie. Rząd jest rządem własnych, a nie obcych obywateli. Zaznaczam, nie zgadzam się. 78. Niezależnie od czynników takich jak kultura lub seksualność, wszyscy ludzie powinni być traktowani równo. Zgadzam się. 79. Cele moje i mojej grupy są ważniejsze od celi wszystkich innych grup i osób. Mogą być, mogą nie być. Nie zgadzam się. 80. Budowa nowego społeczeństwa całkowicie od zera byłaby spełnieniem marzeń. Nie, zdecydowanie nie. Rewolucje to nic fajnego.
Okej, udało się. A oto wynik. Oś gospodarka, 77% wolny rynek. No cóż, wstrętny kapitalista. Polityka międzynarodowa 60% na naród, polityka wewnętrzna 56% kontrola, społeczeństwo 56% tradycja. Jak widać, wyniki centrowe bądź centrowo-prawicowe. Sam swoje poglądy bym nazwał konserwatywno-liberalnymi, więc test wypadł nawet całkiem całkiem. Dzięki za obejrzenie tego filmu, wpadnijcie na moje pozostałe media społecznościowe, linki będą w opisie. Pozdrawiam cieplutko i do następnego.